Siema wszystkim, mechanik z Norwegii. Coś Wam pokażę, bo dzisiaj coś takiego zauważyłem i powiedzcie mi, czy, czy ktoś z Was ma takiego Passata, który ma taką opcję. Asystent parkowania. I to wszystko działa bez ściemy. Czekajcie, odsunę trochę, żebyście widzieli jak najbardziej kierownicę, że nie trzymam... Czekajcie. Że nie trzymam kierownicy. No. I auto zaparkowane w kopercie, także yy, żeby nie było ściemy, że to jest coś tam, to jest Passat B sześć. Już Wam pokazuję. To jest ten Passat, którego już znacie. Tak? Tego jeszcze nie widzieliście, ale o tym będzie jeszcze filmik, także dowiecie się, dlaczego takie coś na dachu powstało. No, to taka szybka tylko pokazówka i pytanie do Was. Czy ktoś ma z Was takiego Passata B sześć, który ma taką opcję? Bo ja już słyszałem, że mają przetwornice pomontowane, inne rzeczy, ale żeby miał asystent parkowania, to pierwszy raz. Także z takich ciekawostek, bo już kiedyś o tym myślałem, żeby Wam pokazać i teraz akurat parkowałem auto, mówię, a nagram szybko filmik i, i zapytam Was. Także piszcie w komentarzach, czy ktoś spotkał się z Was y, z taką wersją wyposażenia w B sześć. Pozdro i do następnego. Niedługo wystawię filmik właśnie z, z tym dachem, co się działo. I, i, i będzie też filmik z konkursikiem. Do usłyszenia.